Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj taki materiał nagrywany jest z telefonu, bo nie mam dostępu do komputera, więc przechwytuję sobie po prostu ekran telefonu i chciałem Wam powiedzieć kilka zdań o statystykach i o Puerto Rico. Jest sobie taki gracz, który ma nick szparagus1 i on tam sobie gra w WoWsa i rozegrał 7000 bitew z kawałkiem, tak? I ma tam jakieś sobie kolorki, tak? Na przykład według tejże strony, czyli WoW Stats and Numbers, procent zwycięstw ma świetny, bo 57,7. Ocenę osobistą ma bardzo dobrą, brakuje 162 punkty do świetnej, więc bardzo długa droga i chyba nigdy to nie będzie przez niego osiągnięte. I obrażenia ma również na poziomie świetnym, bo jest to kolor niebieski. I o co tutaj chodzi z tymi kolorami? Słuchajcie, to ja Wam może pokażę. Są sobie kolorki, jest wzór generalnie pokazany, jak te kolorki wyliczać. Są sobie kolorki: czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, ciemniejszy zielony, potem niebieski i fioletowy. Przeciętny gracz, który gra sobie na serwerze, ma ocenę między PR między 1100 a 1350. Każdy, kto robi lepsze wyniki, to ma ocenę zieloną, niebieską lub fioletową. Każdy, kto robi gorsze, ma pomarańczową lub czerwoną, tak? Ostatnio na grupach jest taka tendencja, moda tych facebookowych, gdzie ludzie chwalą się wynikami, żeby ich tam w jakiś sposób hejtować, opluwać z uwagi na wyniki i tak dalej. Ktoś rzuca bitwę, rozegrał sobie na przykład w jego ocenie fajną bitwę na, nie wiem, na Tirpitzu, zrobił 100 tysięcy obrażeń i wrzuca, że napisał, nie wiem, siadła mi bitewka i wrzuca w screeny. I nagle kilku wspaniałomyślnych dżentelmenów wrzuca jego nick w WoW Stats and Numbers i patrzy sobie na jego statystyki i jakoś te statystyki komentuje, potem jakieś memy, jakieś inne rzeczy się pojawiają pod tym wpisem i tak dalej. No jest to w jakiś sposób tam, powiedzmy, takie nękanie, szkalowanie kogoś, naśmiewanie się z niego i tak dalej. No, ja jestem zaskoczony, bo mam wrażenie, że większość osób, które się tam kryją za nikami, za zdjęciami, to są dorośli ludzie, w większości mężczyźni 30, niektórzy 40-letni i pojawiają się takie historie. No ja jestem, powiem szczerze, tym lekko zaskoczony, zażenowany nawet bym powiedział. No i takich zachowań tolerował nie będę, będą lecieć bany. Więc jeżeli ktoś rzuca bitwę, gdzie jest 100 tysięcy obrażeń na Tirpitzu, to sobie zobaczmy, jakie średnie wyniki na serwerze europejskim są robione na Tirpitzu, moi drodzy.
Co tu ten Tirpitz ten? Jest tu Tirpitz, wchodzimy w szczegóły. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Pan Szparagus z Tirpitzem zrobił maksymalnie 152 tysiące obrażeń, więc cudów nie ma, moi drodzy. Ale najważniejsza jest ta tabelka tutaj, ta na samym końcu. I teraz zobaczmy sobie serwer. Tutaj mamy część, która po prawej stronie, która się nazywa serwer i przeciętny gracz zadał Tirpitzem 46 960 obrażeń. Pan Szparagus zadał trochę więcej, 67 400. I teraz jak sobie klikniemy na 50% najlepszych graczy, o, klikamy i jest. I 50% najlepszych graczy na serwerze Tirpitzem zrobiło 60 tysięcy obrażeń i to już jest kolor niebieski. WR dla tych 50% graczy wynosi 55% niecałe, tak? Weźmiemy 25 najlepszych procent graczy, którzy grali na Tirpitzu i się okazuje, że jeszcze pan Szparagus się tutaj łapie, bo zrobił 67 400 średnio i WR też ma nieco wyższy, ale do 10% najlepszych graczy już się pan Szparagus nie łapie, bo 10% najlepszych graczy robi średnio na Tirpitzu 74 tysiące obrażeń i 62% ponad PR-u, więc tutaj się pan Szparagus nie łapie. Jak to mawiają, nie dla psa kiełbasa. No i tak to mniej więcej wygląda. Ale chciałem Wam pokazać jeszcze coś na przykładzie innego gracza. Notabene znamy się, mam nadzieję, że się nie obrazi, że pokażę jego statystyki jakby powiedzmy sobie publicznie. On statystyk nie ukrywa, więc myślę, że nie będzie to dla niego jakby problem. O, jest tutaj mój kolega Sancho, też aktywny tam na grupie. Bardzo dobry gracz, lepszy zdecydowanie ode mnie. Rozegrał, zobaczcie, ponad 15 tysięcy bitew. Procent zwycięstw ma na w zasadzie identycznym poziomie jak ja. Dużo lepszą ocenę PR o ponad 100 punktów. Średnie obrażenia również dużo wyższe. Na wszystkich klasach okrętów radzi sobie, słuchajcie, bardzo dobrze, jak widzicie tutaj, tak? Pancerniki, lotniskowce, niszczyciele, krążowniki, naprawdę bardzo dobry gracz. No i wyobraźmy sobie, że taki bardzo dobry gracz, lepszy ode mnie, sporo lepszy ode mnie, o, tutaj macie, zobaczcie, PR-kę, no naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Obrażenia średnie, wszystko pięknie, w pięknych barwach, tak? Niektórzy na jakby kolor tych barw dostają prawie że orgazmu.
I teraz tak, weźmy sobie tego gracza i na przykład zobaczmy taki okręt, gdzieś tu była North Carolina. O, jest North Carolina, słuchajcie. Świetny gracz. I teraz tak, 29 bitew na North Carolinie, 48% PR-u, WR, 1087 PR-u, 48 211 średnich obrażeń. I teraz wyobraźmy sobie, że taki gracz, tak nie było, ale wyobraźmy sobie, że taki gracz komentuje gościa, który wrzucił bitwę na przykład z Bismarcka, gdzie zrobił 100 tysięcy obrażeń. I mówi, łe, to jest słaby wynik, to jest wynik, o, może nie słaby, przeciętny wynik. Takie wyniki robi się regularnie. No i zaczyna się tam jakieś piekiełko, wklejanie statystyk i tak dalej, tak? A ktoś mu powie, słuchaj stary, ale ja sprawdzałem twoje statystyki na tej samej klasy okręcie, czyli North Carolina, bo pancernik, również 8. poziom i się okazuje, że wcale takim asem nie jesteś, bo średnia serwera to jest 51 tysięcy, a ty zrobiłeś 48 tysięcy obrażeń, a 50% najlepszych graczy robi 62 tysiące obrażeń na North Carolinie. I teraz słowo wytłumaczenia, dlaczego tak się dzieje, ponieważ prawdopodobnie Sancho, jak się uczył grać w World of Warships, to jedną z pierwszych linii pancerników, którą grindował, byli to Amerykańcy i na tych Amerykańcach uczył się grać i żeby poprawić te staty, to musiałby nim teraz trochę pograć, a pewnie niekoniecznie tęskni za North Caroliną i sobie gra okrętami innymi, które mu sprawiają na przykład dużo większą przyjemność. A jak się już nauczył grać i weszły inne, lepsze linie, to zobaczcie sobie na przykład na takiej Wenecji 79%, tak? To jest krążownik, 79% WR-ki, 97 700 zadanych obrażeń i wygląda to już zupełnie, prawda, inaczej. Na Moskwie również zobaczcie kolorki bardzo fajne, WR 62%, 1600 PR-u, ponad 81 tysięcy obrażeń, więc wygląda to naprawdę dobrze. Męczy mnie to opluwanie się ludzi na tych grupach i tak jak powiedziałem, będę dawał bany bez względu na jakieś tam sympatie do ludzi i tak dalej. Po prostu będę banował bez ostrzeżenia i tyle. I jeszcze słowo o... Aha, jeszcze o czymś miałem powiedzieć, słuchajcie. Jednych te statystyki interesują, innych nie interesują. Są gracze, którzy grają for fun, tak zwani. Dla mnie for fun to jest po prostu być coraz lepszym, robić coraz lepsze wyniki i wygrywać. Ale są tacy, którzy, nie wiem, raz w tygodniu w niedzielę sobie odpalają WoWsa I na przykład, nie wiem, zjedzą rosół i przed drugim daniem mają godzinkę i sobie zagrają 3 bitwy, tak? I to jest wszystko, co oni grają w WoWsa, tak? I taki gracz może sobie też kupić Tirpitza, Alabamę, Massachusetts, czy co tam mu przyjdzie do głowy. Teraz się okazuje, że można kupić dziewiątki, a od niedawna pojawiła się dziesiątka, którą też można kupić za około 800 zł, niecałe powiedzmy 200 euro. No moim zdaniem jest to oferta skierowana bardziej dla majętniejszych portfeli niż polskie, aczkolwiek w Polsce też są ludzie, których na takie rzeczy stać, na wydawanie takich pieniędzy. No ale do czego tutaj zmierzam? I taki gracz, który sobie gra w niedzielę po rosole, może sobie kupić Puerto Rico, Jean Barta, czy tam jakąś inną dziewiątkę albo ósemkę i ma rozgrane 3 bitwy i będzie grał sobie z wami na wysokich tierach. No, Puerto Rico to jest moim zdaniem strzał w kolano WG. Misje na ten okręt, te dyrektywy są, uważam, zbyt wygórowane, a pomysł na to, żeby można go było kupić za dublony, to już jest w ogóle chory i model wotowski w tym aspekcie mi się podoba bardziej. Dziewiątki, dziesiątki to są tam czołgi specjalne, tak, i można je sobie zrobić, a nie kupić. Więc ten model mi tutaj odpowiada, moi drodzy, dużo bardziej. Popełnili błąd, mam nadzieję, że wyciągną z tego jakąś lekcję, zobaczymy, jak to będzie. No właśnie, i jeżeli chodzi ogólnie o naukę grania, o poznawanie mechaniki gry, no to taki gracz, który przed schabowym sobie w każdą niedzielę rozgrywa 3 bitwy, on nie zajrzy na YouTube, nie zajrzy na Twitcha, nie zajrzy na Facebooka, bo ma to wszystko w nosie, bo on ma godzinę w tygodniu na to, żeby pograć i żaden hejt wasz ani inny tego nie zmieni. Po prostu nie zmieni i on, jak go będzie stać, to sobie kupi okręt taki, jaki będzie chciał i wasze wylewanie żali, frustracji nic to nie da. A Wargaming to nie jest firma charytatywna, tylko jest to biznes, a biznes służy do zarabiania pieniędzy. Więc jeżeli chcemy zarabiać pieniądze, to będziemy sprzedawać swój produkt. Będą sprzedawać swój produkt za tyle, za ile będą chcieli i nikt tego nie zrobi.
Za taką kasę.
Jeśli kogoś będzie na ten produkt stać, to będzie płacił pieniądze. I w zasadzie tym chciałem ten materiał zakończyć i do usłyszenia, moi drodzy, w następnym materiale. Trzymajcie się.